Dzień dobry. Dzisiaj piątek, dwunastego lutego. Pozdrawiam ze śnieżnej i mroźnej Łodzi. Czytam fragmenty przeznaczone na dziś. Pierwszy z Księgi Przypowieści Salomona. Nie uważaj się sam za mądrego, bój się Pana i unikaj złego. Oraz drugi z szóstego rozdziału listu do Galacjan. Każdy zaś niech bada własne postępowanie. Kiedy przeczytałem fragment z Księgi Przysłów, to przyszła mi do głowy scena z pewnego filmu, z filmu w reżyserii Marka Koterskiego pod tytułem Dzień Świra, w której jest, są pokazane trzy grupy ludzi na mównicy, które kłócą się ze sobą o to, kto ma rację. Nasza jest Polska tylko, tylko my Polacy, jest tylko jedna racja i ja i my ją mamy, mówią pierwsi. Drudzy, jedna jest racja, lecz ona jest przy nas. Moja jest tylko racja, mówią trzeci, i to święta racja, bo nawet jak jest twoja, to moja jest mojsza niż twojsza, że właśnie moja racja jest racja najmojsza. Abstrahując od niepokojącej aktualności tej sceny w różnych obszarach naszego życia współczesnego, to myślę, że tak naprawdę nie trzeba długo, nie trzeba daleko szukać, aby znaleźć podobne postawy w naszym chrześcijańskim życiu, na naszym własnym poletku. I to zarówno w skali makro między kościołami, jak i w skali mikro wewnątrz kościołów, wewnątrz różnych grup. Pojawia się w nas taka alarmująca tendencja do prowadzenia dyskusji, sporów, w których swoje poglądy uważamy za jedynie słuszne i nieomylne, lekceważąc i odrzucając przy tym poglądy innych. Podziały takich sporów, a czasem nawet otwartych konfliktów, bardzo często dotykają takich kwestii jak pobożność, czyli kto tak naprawdę jest wierzącym chrześcijaninem, prawdziwie wierzącym chrześcijaninem, etyka, czyli co powinno albo czego nie powinno się czynić, ekumenizm, z kim można, a z kim nie można prowadzić dialogu, oraz struktura Kościoła, ordynować, nie ordynować, albo w ogóle kiedy konfirmować. To zaledwie kilka pierwszych z brzegu tematów. Jeśli chcielibyście poznać więcej przykładów, to zajrzyjcie do internetu, na Facebooka czy na Twittera, a na pewno znajdziecie. Wpadając w wir takich dyskusji, sporów, krzycząc jedna jest tylko etyka i to my ją mamy, albo moja jest tylko pobożność i to święta pobożność, ona jest najmojsza. Coraz mocniej okupujemy się tylko na pozycjach bardziej wierzących, więcej wiedzących, bardziej sprawiedliwych, bliższych prawdy.
Co nie zawsze ma pokrycie w rzeczywistości, a już na pewno nie zawsze służy naszym relacjom. Ale czy to oznacza, że powinniśmy w ogóle przestać dyskutować, spierać się, że nie możemy się różnić albo obstawać przy swoim zdaniu? Myślę, że nie. Wydaje mi się, że chodzi tutaj przede wszystkim o zmianę pozycji, to jest nastawienia, z jakim dyskutujemy. Myślę, że tutaj chodzi o szacunek i koncentrację na relacjach, na relacji, jaką mamy z drugim człowiekiem. Bo dzisiaj czytamy: nie uważaj się sam za mądrego. To znaczy, zejdźmy z pozycji wszechwiedzących, wszystko wiedzących, tych, którzy pozjadali wszystkie rozumy, bo to przecież niczemu nie służy. Bój się Pana, czytamy, czyli respektuj Jego prawo, przestrzegaj Jego prawa. Jakie jest Boże prawo? Bożym prawem jest miłość. To znaczy pamiętajmy o miłości, nawet wtedy, kiedy nie zgadzamy się z naszym rozmówcą, kiedy nie zgadzamy się ze sobą. Oraz nie uważaj się sam za mądrego, bój się Pana i unikaj złego. To znaczy nie rańmy, nie obrażajmy i nie poniżajmy, bo to prowadzi donikąd. Te trzy wydawałoby się proste, ale na pewno uniwersalne kroki mogą pomóc nam w prawie każdym konflikcie, w prawie każdym sporze, jaki prowadzimy. I to zaczynając od małżeńskiego, przez rodzinne, przez inne rodzinne, przyjacielskie, szkolne, zawodowe, polityczne, aż na kościelnych kończąc. Te trzy kroki mogą nam pomóc lepiej je rozwiązywać, lepiej ze sobą rozmawiać. Jak je wprowadzać w życie? To proste. O tym mówi list do Galacjan. Każdy zaś niech bada swoje postępowanie. Czyli badajmy, sprawdzajmy nasze postępowanie za każdym razem, kiedy tylko zauważamy, że zaczyna się spór, że wchodzimy na ścieżkę konfliktu. Nie uważaj się sam za mądrego, bój się Pana i unikaj złego. Niech to będzie wyzwanie na dzisiaj. Amen. Zostańcie z Panem Bogiem. Życzę dobrego i błogosławionego dnia.